Cześć, zapraszam Was na kilka minut ćwiczeń w pokoju Harmonia w Pałacu Pakosław. Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym. Możesz usiąść na podwyższeniu, na poduszce do medytacji. Otwórz klatkę piersiową i na chwilę przymknij oczy. Czubek głowy skieruj wysoko w górę, coraz wyżej. Rozciągnij szyję, odcinek piersiowy kręgosłupa i dolne plecy. Brzuch delikatnie napięty. Spokojny wdech i bardzo długi wydech. Spokojny wdech i wydech. Powoli pochyl głowę do dołu. Delikatnie otwórz oczy i zacznij robić koła głową, które rozluźnią Twoją szyję. I w drugą stronę. Z wdechem głowa idzie do tyłu, wydech głowa do dołu. I ostatnie koło, wdech głowa do tyłu, wydech do dołu. Złap dłońmi z tyłu głowy, palce pozaplataj w koszyczek i zaokrąglij całe plecy. Wciągnij brzuch, zassaj pępek i z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę, łokcie skieruj do tyłu, rozciągnij ramiona, wygnij mocno kręgosłup. Wydech. Zamykamy ciało. Wdech, otwórz klatkę piersiową. Wydech, zamykamy ciało. Wdech, otwórz szeroko żebra, łokcie w tył, rozciągnij ramiona. I wydech, powoli zamknij ciało. Twarz na wprost, rozluźnij dłonie. Prawą rękę unieś w górę z wdechem i prawą dłoń połóż powoli na lewe kolano. Skręć kręgosłup, spójrz za siebie. Zostań tak kilka spokojnych oddechów. Powróć do centrum. Teraz lewa ręka w górę i lewa dłoń łapie za prawe kolano. Skręcamy kręgosłup, spójrz za siebie.
Powróć do centrum i jeszcze raz prawa ręka w górę. Niech złapie za lewe kolano, skręć brzuch, skręć kręgosłup. Wróć do centrum i lewa dłoń ostatni raz za prawe kolano. Powróć do centrum. Połóż dłonie na kolana i zrób kilka okręgów do tyłu ramionami, żeby otworzyć klatkę piersiową. Z wdechem ramiona w górę, wydech w tył i w dół. Złącz dłonie za pośladkami w koszyczek, ściągnij dłonie do dołu, a brodę skieruj w górę, wydłuż szyję. Otwórz klatkę piersiową. Powróć powoli do centrum. Możesz zejść z siedziska i położyć się na brzuchu. Dłonie ułóż przy piersiach. Łokcie skieruj do tyłu, unieś głowę w górę, barki do tyłu, otwórz klatkę piersiową w pozycji kobry. Zacznij unosić się coraz wyżej, a z czasem może nawet wyprostujesz łokcie. Mocno rozciągniesz brzuch, spójrz w górę i powoli powróć na matę brzuchem, klatką piersiową. I jeszcze raz odpychamy się od podłoża, unosimy w górę brodę, patrzymy na sufit, otwieramy klatkę piersiową, pozycja kobry i wydech powoli. Wracamy na matę. Ostatni raz z wdechem. Otwórz klatkę piersiową. Teraz unieś biodra w górę do klęku podpartego i zrób kilka zamian pozycji kota do pozycji krowy. Wydech, robimy pozycję kota. Wdech, pozycję krowy. Wydech, kot. Wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. I ostatni raz z wydechem kot. Zostań w pozycji klęku podpartego. Kolana zbliż do siebie i prawą nogę daj do tyłu. Prostą w kolanie. Palce w dół, pięta do tyłu. Lewą dłoń powoli przenieś do przodu i utrzymaj tą pozycję przez kilka spokojnych oddechów.
Powróć dłonią i kolanem na matę. Teraz lewa noga do tyłu, prawa ręka do przodu i zostań w tej pozycji kilka spokojnych oddechów. Powróć na matę. Jeszcze raz, prawa noga do tyłu, lewa ręka do przodu, ale teraz z wydechem zaokrąglij kręgosłup. Spróbuj dotknąć łokciem do kolana. Wdech, otwórz ciało. Wydech, spróbuj dotknąć łokciem do kolana, zaokrąglając plecy. Wdech, otwórz ciało. I wydech, zaokrąglij plecy. Powróć dłonią i kolanem na matę. Lewa noga do tyłu, prawa ręka do przodu, robimy wdech. I wydech, łokieć do kolana. Wdech, otwórz ciało i wydech jak najmocniej zaokrąglij plecy. Wdech, otwórz. Wydech, jak najmocniej zaokrąglij plecy. Powróć powoli dłonią i kolanem na matę. Próbujemy zrobić ósemkę naszym tułowiem na macie. Wdech, pętla z przodu. Wydech z tyłu. Wdech, idziemy tułowiem do przodu, a wydech do tyłu i prawie siadamy pośladkami na piętach. Wdech do przodu, wydech do tyłu. I teraz w drugą stronę rysujemy cyfrę 8 na naszej macie tułowiem. Wdech, pętla z przodu maty, wydech do tyłu. I ostatni raz wdech do przodu i wydech, zostań pośladkami na piętach. Spójrz za dłońmi. Palce daleko daj do przodu, wydłuż boki ciała i powoli połóż czoło na matę. Zostań tak kilka spokojnych oddechów. Powoli popatrz za dłońmi do przodu, biodra w górę, zadrzyj palce od stóp na macie, unieś kolana delikatnie w górę do pozycji niedźwiedzia, a następnie wypchnij pośladki w górę do sufitu, do pozycji pies z głową w dole. Puść głowę luźno do dołu. Poczuj, jak rozciągasz tyły nóg i cały kręgosłup. Teraz zejdź biodrami w dół do pozycji deski. Ustaw ciało w jednej prostej linii, napnij brzuch, podwijając kość ogonową pod siebie. Zrób wdech. Z wydechem pies z głową w dole.
Wdech, deska i wydech, pies z głową w dole. Wdech, deska i wydech, pies z głową w dole. Zostań w tej pozycji, złącz stopy i na przemian delikatnie odrywaj raz prawą piętę od maty, raz drugą. Tylko pięta delikatnie. Jedna ciągnie do ziemi, wdech, wydech, druga. Wdech, jedna pięta do maty, wydech, powoli druga. A teraz obie pięty do podłoża. Powoli podejdź prawą stopą do dłoni i lewą. Złap za łokcie i zostań w pozycji skłonu. Głowa ciężka. Puść luźno dłonie do ziemi, a następnie złap od tyłu za łydki i dociągnij tułów do nóg. Zostań tak kilka spokojnych oddechów. Poczuj, jak cały tył Twojego ciała się rozciąga. Powoli puść dłonie na ziemię, ugnij nogi w kolanach i przejdź stopami w tył do pozycji deski. Obniż powolutku biodra, wyginając mocno kręgosłup. Wydłuż stopy na macie i spójrz w górę. Broda wysoko, długa szyja. I wydech, biodra idą w górę do pozycji pies z głową w dole. Postaw powoli prawą stopę w przód pomiędzy dłonie. Połóż kolano lewe na ziemi, a ręce unieś w górę i wyginamy się do tyłu, rozciągając ramiona, brzuch, udo. Patrzymy w górę. W górę ręce wracają i dłonie na matę. Stopa w tył do pozycji deski. Biodra powolutku w dół, spójrz w górę na sufit. Wydech, pies z głową w dole. I lewa stopa w przód pomiędzy dłonie. Połóż kolano prawe na ziemi, a ręce powoli zacznij unosić w górę i wyginamy kręgosłup do tyłu, rozciągamy ramiona, brzuch i udo. Patrzymy w górę. Wracamy rękoma do góry i na matę. Stopa do tyłu, do deski. Obniż powoli biodra, spójrz na sufit.
Wydech, pies z głową w dole. I prawą stopę postaw pomiędzy dłońmi. Lewą od tyłu skrzyżuj z prawą i powoli zejdź pośladkami w dół do siadu skrzyżnego. Możesz znów usiąść na siedzisku lub poduszce do medytacji. Dłonie połóż na kolana, zachowaj proste plecy i napięte mięśnie brzucha. Przymknij oczy. I 3 razy będziemy unosić bokiem ręce w górę. Łączymy je nad głową i wydech dłonie w dół do mostka. Drugi raz, ręce idą w górę. Łączymy dłonie nad głową. Wydech w dół do mostka. I ostatni raz, bokiem ręce idą w górę. Łączymy je nad głową. I wydech w dół do mostka.